Hej, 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 ludzie, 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 chwila. Bo nam się tutaj znowu... Okej. Nagrywamy. To jest nasza pani Patrycja i teraz robimy znowu nową rodzinę w czwartym odcinku. Create a Sim, Create a Sim. Jezus, dobra. On nam się wylosował. Jaka będzie od niego dziewczyna? Jezus, jaka brzydka. Nie, nie mogę, no. No to weźmy, nie wiem. Ja bardzo lubię ją. Zatytułujmy ją. Zatytułujmy ją na tatuażystkę. Powiedzmy tak, że ona będzie tatuażystką. Zamień. Tak, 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 tak. Dobra. Babs. Tatuażystka. Babs. Weźmy Handra. Han. Dobra, Handra. Handra tatuaist. Tatuaist, okej. Dobra, Handra. Ja już mam dla ciebie wybrane włosy, Handrusia. Handra, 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 Handra. Ty nie masz pociągłej twarzy. O, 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 właśnie. Mysia twarz zawsze spoko. Oj, te usta tak trochę niżej. Błagam, no niżej. O, Jezus, teraz to ty jesteś idealna. E, kochana. Okej, no nie, spoko. Całkiem. Aha, włosy, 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 włosy. Włosy te, tak? Nie te, zaraz, bo ja miałam dla niej jakieś włosy takie, które właśnie dla niej wybrałam, to te? Nie. Tatuażystka, ej! Jakie dla ciebie miałam włosy? Ej! Nie wiem. O! O te! Właśnie te! O tak! Zupełnie zapomniałam. No dobra, ale jak tatuażystka, no to ma te tatuaże jednak, tak. Dobra. Patrzymy na jej tatuaże. Tu tatuaż. Można mieć dwa na raz? Nie, tylko jeden. Okej. Tu ten, tak, tu. O, tu. Takie. Tu też tu i tu. A do tego też tu. Aha, to zamiast. Dobra. I no tego się nie da, no! Łączyć się nie da. Nie da się, kurde, no. Tak dobrze szło. No dobra. No dobra, dobra. Tatuażystka nasza tutaj. No dobra, weźmy i dajmy jakieś muskuły. Ciała jej nie dajmy, dajmy jej muskuły.
Dobra, dajemy ci muskuły. Dobrze je wykorzystaj, na przykład bijąc swojego chłopaka. Oh my god. Nie no, teraz ja już nie mogę wyjść z tej sytuacji, bo ona jest... Nie, nie chciałam do końca. Handra. A nie Sandra? My goodness. Okej, jesteś idealna teraz. Będziesz miała te kozaki, nie martw się, zostawię ci je. Tylko że tak, to będziesz ty miała taką rockową koszulkę, że już jesteś tatuażystką na potwierdzenie. No nie, będziesz miała taką. O, dobra. I do tego takie spodnie. Ja wiedziałam, że je biorę. Kozaki ci zostawię. Okej, Handra, spoko. No o, może być nawet Handra, spoko. Okej, Handra jest okej. Handra, okej. O, Handra jest gotowa. A teraz stworzymy siostrę Handry. Mm, baw się genami. Stwórz... Nie, siostrę, chcę siostrę. Oh my god, brother. Dobra, to jest siostra Handry. Ona będzie miała jeden tatuaż, który jeszcze w dodatku nie zrobiła jej Handra. Co będzie straszne, Handra się na nią obrazi. Handra obrażalska. Okej. Tu no to będzie miała jednak dwa. Tu będzie miała serce, bo ona będzie miała męża w ogóle. Ona będzie taka, wow, mój mąż, dzień dobry. Ale będzie miała obie, one będą miały w tradycji, że obie mają, no, delfina, na znak, że niby są siostrami. I nie wiem, czy to idę, czy to, to, to raczej, to, albo to. To, to, bo to jest takie jakby kwiat, coś. I z przodu też chyba jakiś dam, bo nie wygląda zbyt ładnie bez tych tatuaży. No wygląda tak delikatnie, ale... O, a takie coś. Takie coś, albo takie. Co to jest? Dobra, to, ale to nie, tego nie chcę. Jeju, tyle rabanu z tym, ja nie mogę. No nie. Boże, pięć minut już straciłam. Nie mogę, nie mogę. Dobra, zaczynamy ją robić. W następnym odcinku stworzymy jej męża. Ona jest wręcz idealnie ubrana jak do mężucha. Tatuaist, ale ona musi mieć jeszcze drugie nazwisko od tego mężucha, nie? Pale... Palesto. Nie da się, no to Palesto sam. Albo Pistal. Pistal, jak w Daisy Faye Harper. No nie, no dobra.
Yy, Piastelia. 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 A imię? Um, nie wiem, powiedzmy, że Caroline. Saro... Caroline. Caroline Piastelia. Dobra, może być. I tak, chyba mamy idealny teraz dzienny, oficjalny. Okej, nie, nie, nie. No nie, nie, okej, nie, okej. Mamy teraz suknię ślubną. A te rękawiczki, no to są <laughs> rękawiczki. <laughs> Suchar tygodnia. To są rękawiczki, jak widzicie. To są jej rękawiczki i ona w nich pójdzie na własny ślub. A nie! Ona będzie taka właśnie trochę taka ślubna babka, naprawdę. Ja chcę, żeby ona miała pierścień zaręczynowy. No i ma, okej. Dwa pierścienie zaręczynowe, dobra. I co, co? Tylko ten jest pierścień na drugą rękę? No dobra, to już wolę ten. Można mieć kilka? Ej, dobra. Dobra, może tyle być tyle w sumie. Ale jakieś bransolety. Bransolety, dobra. Oak challenge accepted. Okej. Okej, spoko wszystko. A tutaj ten, to musi mieć taki naszyjnik, przecież ten naszyjnik jest śliczny, ale nie, nie wiem, czy akurat, akurat taki. Tak, ona musi mieć ogromne kolczyska, no co wy myślicie, czy takie malutkie? Czy takie diamentowe, że niby ten ślub, nie? Tak, i zwykłe szare okulary, ja cię nie przypuszczę na ślub. Ślicznie będziesz wyglądała na własnym ślubie. Jutro go, znaczy w następnym gameplayu go zaplanujemy. Czy ten bardziej pasuje? Ten bardziej pasuje, tak. W następnym gameplayu zaplanujemy twój ślub. Masz idealną sylwetkę. Twój, twojego męża stworzymy w następnym gameplayu. To będziesz biegać ze swoim mężem, więc pamiętaj to, że ze swoim mężem będziesz biegać. Będziesz z nim jogging robić. Yy, no, dobra. Eee, powiedzmy, że te spodnie, powiedzmy, że to coś, ta bluzka z kurczaczkiem, bo twój mąż będzie na ciebie mówił kurczaczek. Dobra. Nie, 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 nie to. No, też kurczaczek. No dobra, może tak w sumie nawet. Być do spania, gdzie jest kursor, dobra. No i ostatnie, imprezowe. Oczywiście z mężusiem będziesz imprezować. Chociaż nie ma tutaj tej takiej sukni ślubnej. Mamy jeszcze tylko minutę.
A dobra, ale ubierzesz to. A szybko ci to muszę robić, bo gameplay się zaraz kończy. Eee, nie, nie, no nie ma, nie mówcie mi. Jej, nie ma. Kurde, to, to. Nie, te buty nawet mogą być. Dobra, mamy minutę ostatnią, czyli ty będziesz y, miłość, powiedzmy. Nie. Tak, to ona będzie romantyczką. Ona będzie kreatywna i ona będzie rodzinna. Tak, dobra. To jest Carolinn, a w następnym gameplayu stworzymy jej męża. Już od razu tutaj dodam, że było akurat, dobra. Żona. No dobra, no to w następnym gameplayu ja was żegnam, bo zostało nam dwadzieścia sekund. Pa!